Dzień dobry wszystkim.
Es un placer para el Sindicato Solidaridad Español estar aquí hoy con todos ustedes.
Wielka radość dla mnie, że mogę tutaj być w imieniu Hiszpańskiego Związku Zawodowego Solidaridad. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Więc w pierwszym rozdziale chciałbym podkreślić różnicę między Unią Europejską a Europą. To ważne rozdzielić te dwa pojęcia w celu ochrony naszej tożsamości. Przede wszystkim chciałbym podkreślić, że Europa i Unia Europejska to dwie zupełnie różne koncepcje. Unia Europejska, która narodziła się, by służyć przetrwaniu narodów, służyć interesom narodów kontynentu, stała się globalistyczną jednostką polityczną, która definitywnie wyrzekła się swojego historycznego znaczenia, swojej tożsamości. Dlatego mylą się ci wszyscy, którzy określają nas jako eurofobów lub eurosceptyków za potępienie tego, czym w końcu stała się Unia Europejska. Unia Europejska, która narodziła się jako Unia Gospodarcza, została utworzona z suwerennych narodów po II wojnie światowej.
En una superestructura burocrática
A potem stworzyła się biurokratyczna nadbudowa, której jedynym celem jest zniesienie narodowej suwerenności, tożsamości.
identidades nacionales.
W naszych oczach Europa to znacznie więcej niż rozpadająca się ponadnarodowa jedność. Wierzymy, słusznie kwestionujemy wiele aspektów Unii Europejskiej. Postrzegamy Europę jako rzeczywistość historyczną i geograficzną, która wykracza daleko poza traktaty, sojusze i przymus ideologiczno-kulturowego globalizmu.
Ideológico-culturales del globalismo.
Europa to cywilizacja doskonale zdefiniowana przez swoją historię i nikt nie powinien jej ignorować. Jest to myśl grecka i filozofia Grecja, cywilizacja rzymska i prawo rzymskie oraz duchowość chrześcijańska. Ateny, Rzym i Jerozolima to filary, które od wieków podtrzymują naszą cywilizację i nadają nam naszą tożsamość. Jest obiektywnym faktem, że Hiszpania jest częścią tej jednostki cywilizacji i nie tylko ze względu na swoje położenie geograficzne, ale także dlatego, że poprzez swoje bohaterskie czyny przyczyniła się do historii powszechnej. Przykładem może być odzyskanie przed islamem, który jest historycznym symbolem zarówno Węgier i Hiszpanii, odkrycie i cywilizacja nowego świata, dowód kształtu kuli ziemskiej, pierwsza światowa podróż po historii, ochrona tradycji chrześcijańskiej, dzieła literackie, artystyczne i filozoficzne, rozpowszechnianie się języka hiszpańskiego, którym posługuje się obecnie ponad 600 milionów ludzi na całym świecie.
Como el descubrimiento y la civilización de un nuevo mundo, la constatación de la esferidad de la Tierra en la primera circunnavegación de la historia, la defensa de la tradición cristiana, la creación literaria, artística y filosófica y la expansión del español como idioma que hoy hablan más de 600 millones de personas en todo el mundo. Por esto y por mucho más, nuestra europeidad, por muy críticos que podamos ser con la eurocracia globalista, no puede ponerse en duda.
Mimo tego i wielu innych rzeczy nie można kwestionować naszej europejskości bez względu na to, jak krytycznie odnosimy się do globalistycznej eurokracji. I to nie tylko z powodu naszego wspomnianego wcześniej położenia geograficznego, ale także dlatego, że od wieków walczyliśmy o kulturę europejską, dla naszej tożsamości, naszego dziedzictwa, o naszą tożsamość, nasze dziedzictwo i naszą cywilizację.
Y no solo, como he dicho, por nuestra posición geográfica, sino por haber peleado desde hace siglos por nuestra identidad, nuestra herencia y nuestra civilización. Europa, además, también ha visto nacer ideas clave como la soberanía y segunda mezcla en los Estados-nación.
Kluczowe idee, takie jak suwerenność, jak wzrost po rewolucji francuskiej, znane dziś jako państwa narodowe, również narodziły się w Europie.
Por eso no entendemos la persecución que hoy están sufriendo gobiernos democráticos como es el húngaro o el polaco.
Tylko Francja, prawda? Ponadto jasne jest, że spokojnej analizie Unii Europejskiej nie można oderwać od tej historii.
En lo que respecta a España, no resulta sencillo hacerle entender a nuestros compatriotas nuestra subordinación ideológica ante el globalismo europeísta es muy fuerte.
Imperia i narody toczyły wojny na naszym kontynencie, czego
A pesar de que la entrada en la Unión
ostatnim przykładem jest II wojna światowa. Bez II wojny światowej nie da się zrozumieć powstania EWW, IS, EWG, Euratom, Unii Europejskiej i jej instytucji.
Europea haya supuesto para España dejar de formar parte de las 10 mayores potencias económicas mundiales,
Obietnica pokoju i dobrobytu, jaką oferuje Unia Europejska, entuzjastycznie doprowadziła większość narodów do przynależności do bloku europejskiego, w którym kilka dekad temu niektórzy byli jeszcze wrogami ze sobą.
hoy España se ha alejado de ser una potencia mundial por culpa de la Unión Europea. España, el PSOE, Partido Socialista, la franquicia española del SPD alemán, que demolió por orden de principios de Alemania toda nuestra industria nacional.
Okazało się jednak, że ta współpraca, wspólnota, wszystkie obietnice to tylko chimera. Aby to wystarczy spojrzeć na narody, które kiedyś znajdowały się pod sowieckim jarzmem, takie jak Polska i Węgry i tak dalej.
Industria, agricultura, ganadería y pesca fueron desmanteladas en nombre de una supuesta reconversión industrial.
Te narody również chciały należeć do bloku europejskiego po upadku żelaznej kurtyny, ale nikt im nie zasygnalizował, że zostaną zmuszone do obietnic granic różnych, ani że ich dążenie zostanie wyparte z Brukseli i znajdą
Un eufemismo para no decir que habían vendido nuestra soberanía a Europa. Tras ello, para hacernos sentir en deuda y por compensación por tal desmantelamiento, desde la Unión Europea se nos reparten ayudas para terminar de socavar nuestra productividad y contentar a nuestra clase política.
dezaprobatę demokratycznych rządów, jakim jest węgierski i polski.
Estas ayudas, que van destinadas en su mayoría a políticas ajenas a los intereses de los españoles, solo sirven como el reclamo que paga el instituto y resulta muy nocivo para el conjunto de nuestra nación.
W końcu to efekt jest taki. Unia Europejska to rozpad państw i ich tożsamości, destrukcja gospodarek narodowych, podporządkowanie globalnemu rynkowi, substytucja populacji, ataki na sprzeczne interesy ideologiczne, wartości i nasze dziedzictwo kulturowe, prześladowanie dysydentów, pierwszeństwo niektórych sił lobbingowych, które podważają rodzinę, prawdziwą wolność i życie.
Pero no solo la izquierda ha vendido nuestra soberanía, también lo ha hecho el Partido Popular, en representación de la derecha, haciendo menos competitivos, devaluando nuestros salarios, subiendo los precios,
Krótko mówiąc, Unia Europejska jest autorytarnym autorytarnym konstrukcją, o której nikt nie wie, którego nikt nie wybierał, który dzień po dniu niszczy narodową suwerenność i tożsamość własnych państw.
Se debe a que una parte
Jeśli chodzi o Hiszpanię, to też trudno to rozumieć u naszych rodaków, bo ideologiczne podporządkowanie globalizmowi europejskiemu jest bardzo silne. Pomimo tego, że
entes supranacionales e intereses ajenos
przystąpiliśmy do Unii,
Tras el desmantelamiento de nuestra economía y la adopción
Hiszpania przestała być jedną z 10 największych potęg gospodarczych i przemysłowych i zdecydowana większość Hiszpanów nadal uważa, że Unia jest rodzajem organizacji pozarządowej, która bezinteresownie nam pomaga i bez go i bez jego instytucji nie bylibyśmy już na świecie. Jak nowa Wenezuela, z której moglibyśmy jak przykład korzystać. Jest to błąd.
Son tratados que se han
Przedstawicielstwo niemieckiej SPD w Hiszpanii na zamówienie i w interesie Niemiec jako całości zepsuło nasz krajowy przemysł. Przemysł, rolnictwo, hodowlę zwierząt i rybołówstwo zostało zniszczone, zniesione w imię rzekomej przemiany przemysłowej, co jest eufemizmem. Po prostu sprzedaliśmy naszą suwerenność w kawałkach. Następnie, abyśmy poczuli się zadłużeni, otrzymaliśmy pomoc z Unii Europejskiej jako rekompensatę i w zamian za redukcję, abyśmy mogli zakończyć całkowity rozpad naszej produktywności, zadowolić naszą klasę polityczną. Po prostu nam tak te subsydia, które dali, w dużej mierze zaspokajali politykę poza Unią i służyli wyłącznie celom propagandowym, co było bardzo szkodliwe dla naszego narodu. Ale to nie tylko lewica sprzeda naszą suwerenność, ale także prawica poprzez Partię Ludową, zmniejszając naszą konkurencyjność, dewalując nasze płace, podnosząc ceny, utrudniając podtrzymanie, obniżając standard życia. To, że w przeciwieństwie do innych narodów, takich jak Polska i Węgry, my w Hiszpanii przejęliśmy praktykę naszej elity, wynika z faktu, że dość duża część Hiszpanów znajduje się w silnym kompleksie, mają kompleksy, które niestety na wszystkich szczeblach są obecne. I to jest taka kompleks poddawania się władzy trzeciej, podmiotom ponadnarodowym i własnym przeciwko interesom wykraczającym poza nasze interesy. Po rozpadzie naszej gospodarki i wprowadzeniu euro, Unia stworzyła umowę o wolnym handlu, które ostatecznie Podkopały strukturę produkcji w Hiszpanii. Miało to bardzo negatywny wpływ na nasz obszar. Umowy z krajami, które pracują przy niewolniczej pracy i tym, które nie spełniają wymaganych kontroli fitosanitarnych, takich jak Republika Południowej Afryki czy Maroko, a wraz z dotacjami uniemożliwiają naszym producentom konkurowanie i przywrócenie sektora jako produktywnego sektora gospodarki. Ponadto Unia patrzy na bok, gdy przekraczane są kontyngenty importowe podpisane w tych umowach. Uważam, że kolejnym podstawowym aspektem zrozumienia, co Unia oznacza dla narodów, jest zadłużenie. Po kryzysie w 2008 roku Niemcy, aby ratować inwestycje inwestorów, zmusiły Hiszpanię do akumulacji jeszcze większego zadłużenia. I tak znaleźliśmy się w błędnym kole, w którym poprosiliśmy o spłatę kredytów zadłużenia. To generuje dodatkowe zadłużenie, w tym samym niespłacone odsetki. Ten dług, który dziś stanowi ponad 120% naszego PKB, jest pod każdym względem pogwałceniem naszej suwerenności. Ulgi, wytyczne, stawki podatkowe takie jak VAT lub kwota samozatrudnienia itd. Dlaczego Unia wymaga od nas zmniejszenia siły nabywczej naszych emerytów, a nie zmniejszenia liczby czy pensji polityków? Oczywiście dlatego, że większość naszych polityków działa jako mediatorzy interesów globalistycznych. Dług i związane z nim interesy utrudniają rozwój narodów, a tego właśnie chcą brukselscy biurokraci, którzy traktują narody i ich dobrobyt jak deptanek ujarzmionych konkurentów. Ponadto wszystkie te problemy mają fundamentalny, leżący u podstaw aspekt – podporządkowanie ideologiczne i kulturowe. Propagacja przeciwko Hiszpanii, innym narodom, przeciwko innym ludom i południowej Europie, zwanych jako włóczęgi, ma zarówno wpływy wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Dzięki tej propagandzie rozpowszechnianej przez nasze antyelity i jego propagowanie media osiąga się odwrotny efekt. Ma szkodliwy wpływ na naszą gospodarkę i narodową, odstrasza inwestorów, rodzi niepewność, generuje jeszcze wyższe stopy procentowe i ostatecznie dalej dewaluuje naszą gospodarkę. To dlatego biurokraci w Brukseli są zainteresowani kontynuacją akumulacji coraz większego zadłużenia w Hiszpanii, a także w innych krajach, dewalując naszą gospodarkę, kłaniając się ich propagandzie, aby nadal podlegać ich polityce.
Ta forma podporządkowania wynika w dużej mierze z braku patriotyzmu, korzeni miłości do naszej kultury i tożsamości narodowej. Brak patriotyzmu w połączeniu z proeuropejską gorliwością oznacza podporządkowanie znacznej części Hiszpanów Unii Europejskiej, jej instytucjom i globalistycznym dążeniom, co jest trudne do odwrócenia.
Viven en barrios más humildes. Donde antes había una
Rozwiązanie to trudne, ciężko niemożliwe. Chociaż Hiszpania przeżywa jeden z najtrudniejszych czasów, miliony Hiszpanów i Europejczyków cierpią z powodu bardzo wysokiego zadłużenia i bezrobocia. Ze strony Unii Solidaridad odmawiamy realizacji projektów, które ostatecznie podważają naszą suwerenność, takich jak Europa Federalna, Europa Regionów czy rzekoma jedność wokół hipotetycznych Stanów Zjednoczonych Europy. Odrzucamy to całkowicie. Określamy siebie jako patriotów, suwerenistów, bronimy modelu wolontariatu i współpracy. Sytuacja w Hiszpanii jest pod tym względem szczególnie delikatna, ponieważ naszej suwerenności zagrażają nie tylko zewnętrzne organizacje ponadnarodowe, ale także wewnętrzne ruchy separatystyczne, których przywódcy, jak dobrze wiecie, spotkali się i znaleźli schronienie w Brukseli, jednej z głównych siedzib UE. Dlatego wybieramy przede wszystkim ochronę integralności terytorialnej naszego narodu, ochronę naszych granic przed przymusowymi przepływami migracyjnymi, ochronę naszej gospodarki przed tyranią wielkich korporacji międzynarodowych i rynku globalnego, ożywienie naszego życia produkcyjnego i gospodarczego, ochronę naszej suwerenności, kultury, historii, tożsamości i równości narodów. Trwałe wartości, takie jak życie i rodziny, które są dzisiaj zagrożone, to są naszymi wartościami. Tego chcę dla Hiszpanii, narodów kontynentu. Co wiecie, budowanie naszej relacji współpracy w kwestiach, które dotyczą nas wszystkich przy jednoczesnym zachowaniu naszej suwerenności na wszystkich poziomach. Uważamy, że stawia pod znakiem zapytania funkcjonowanie Unii Europejskiej, jej polityki, ograniczenia ideologiczne, przepisy imigracyjne, niszczenie gospodarek narodowych i inne praktyki podważające suwerenność narodów.
Una de las sedes de la Unión Europea. Hoy, Bruselas
Innym kluczowym aspektem jest, prawda, inwazja imigrantów, które należy poruszyć w odniesieniu do Unii Europejskiej, jej instytucji, jej masowa imigracja. Władze europejskie zobowiązują narody do kwotowania imigrantów, w wielu przypadkach wykorzystywane jego jako pretekst do ochrony przed wojną. Jednak ci imigranci często nie uciekają przed konfliktami zbrojnymi, ale ani nie szukają azylu politycznego, ale imigranci ekonomiczni to są zachęcani przez rządy krajowe, mafie imigracyjne, niektóre organizacje pozarządowe, organizacyjne, globalistyczne. Ci imigranci są częścią sieci, która wkłada do nich miliony euro do kieszeni. Unia Europejska stoi przed krajami jak moralny bastion próbujący deptać suwerenność krajów w celu wymuszenia fałszywej solidarności. Fałszywa solidarność, niszczenie wspólnot, dezintegracja wspólnot przez ideologię wielokulturowości wymuszoną przez wielkie mocarstwa, sposób życia, obyczaje, tradycje, tożsamość wspólnot narodowych dotkniętych parytetami. Wraz z wprowadzeniem kwot z różnych powodów tworzy się globalny sojusz. Z jednej strony lewicowy progresywizm pod wpływem dobrego endofobii, z drugiej strony kapitalizm finansowy, który pysząc się swoją niemoralnością i chęcią zysku, sprowadza do domów niewolniczą pracę i niszczy warunki pracy rdzennych robotników. Rządy krajowe, rezygnując ze swojej suwerenności, padają na kolana w obliczu unijnego przymusu, akceptując i wspierając masową imigrację i chcą nam sprzedać rozwiązanie problemów demograficznych, które pominą złagodzić niski wskaźnik urodzeń narodów europejskich, a w konsekwencji ponoszą najskromniejsi Europejczycy. To nie jest antyeuropejskie to, co my chcemy. Wręcz przeciwnie, to nic innego jak to, że chcemy zachować Europę poprzez narody, które tworzą naszą cywilizację.